Okay, let me get it, yeah, let me get it. I take work and push that like calisthenic. Stuck to the money, me and money magnetic.
Ech.
Drama, motherfucker set it off, yeah. Little nigga pop off. SD stain your shirt with hot sauce.
Witam, witam. Ładnie sobie poczynasz, Ken. Dzisiaj chcę widzieć tego Lancera pod moją chatą. Punkt 20.
Jakiś problem?
Z tobą rozmawiam?
Co to ma kurwa być? Z tobą rozmawiam. Pff.
Nie prowokuj mnie, śmieciu.
No chodź, dawaj.
Hej, hej, spokojnie.
Punkt 20.
No to mamy problem.
Damy mu tego Lancera.
Co? Jak to wysadzić?
Prosta sprawa, umieszczasz pod wózkiem, czekasz i odpalasz.
No nie wiem.
No to słucham. Masz jakiś pomysł?
Nie mam pomysłu. Za takie rzeczy idzie się do pierdla, stary!
To najlepsze wyjście.
O, co ty masz randkę czy co?
Oj tam, to tylko wspólna kolacja. Nic więcej.
C.
Siemano, patrzcie!
Cholera, szkoda mi tej bryki. Już się przyzwyczaiłem do niej, no.
Specjalne sprawy wymagają specjalnych metod.
Nie załamuj się, Ray. Zdaje się, że Audi Louisa zostanie bez właściciela. Niby tak, ale zawsze miałem słabość do Mitsubishi.
O masz, jakiś ty wybredny. A nawet nie kiwnąłeś palcem, żeby postarać się o auto. Jak zwykle czekasz, aż ktoś cię wyręczy.
Daj spokój, odwdzięczę ci się jakoś. <laughs> Mi też wisisz przysługę.
Dobra, nie licytujcie się, tylko ustalamy, kto zdetonuje tę skrzynkę.
Może Ray.
A ja miałem mamę odwiedzić, bo dzwoniła, że ostatnio nie przychodzę.
Ja nie mogę, mam dziś spotkanie.
No i wychodzi na to, że ty, Ken, jedziesz ze mną. Wsiadaj, szybko.
No to czekamy. Jesteś pewny, że zadziała, jak zdetonujesz z tej odległości?
Ba! To górna półka w tych zabawkach.
Uff. O, zobacz! Wsiadł do samochodu, prawie byśmy przegapili.
Spokojnie, poczekamy, aż odpali auto.
Już!
3, 2, 1. No to problem z głowy. Proste jak 2 razy 2.
Jedź do garażu, idę po Audi i mamy co świętować, stary. Daj znać chłopakom, że się udało.
Luz.
Luis? Ty? Jak?
Wiedziałem, że coś knujecie.
O kurwa!
Nie ma za co. Powiedz, że w ten sposób ci się odwdzięczyłem.
Co robimy?
Bierz swoje auto. Ja pojadę audiolą, w garażu pomyślimy.
Co do
To jest chore!
Dzwonię do Bobiego. Stary, nie wiem, co się dzieje, ktoś podpalił nam garaż.
Spokojnie. Jest z tobą Ray?
Ta, jesteśmy przy Hove Beach.
Ktoś was śledził?
No, chyba nie.
Posłuchaj, ludzie Luisa chcą się zemścić.
Wiesz?
15 minut temu się dowiedziałem. Phil, ten koleś, któremu dostarczałeś Mazdę, nam pomoże. Jedźcie teraz do niego, ale patrz, czy nie macie ogona.